Witam się z Wami, moi kochani, wprost z mojego hollywoodzkiego lustra. Jak widzicie, malowałam urodę, włosy w miarę ogarnęłam, ale to wcale nie oznacza, że będę wychodzić z domu. Po prostu wydaje mi się, że mm, będę się czuła lepiej mimo wszystko, jak w jakiś tam sposób się zrobię, niż jak y, bym siedziała cały dzień w szlafroku w foki. Także od dzisiaj też siedzimy obydwoje z mężem w domu, mm, ponieważ ma wolne w pracy. Dlatego potrzebuję jednak tego powiewu kobiecości. I jeżeli jesteście ciekawi, co się dzisiaj wydarzy, to zostańcie ze mną. Myślę, że nie będzie to zbyt y, pasjonujący dzień, bo, bo nie mam jakichś szczególnych planów, ale dajmy się zaskoczyć. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli to zmienisz i klikniesz ten czerwony przycisk. To są zapasy dla kotów na kwarantannę. W poprzednim filmie pokazywałam Wam te pierogi z kaszy jaglanej i serka wiejskiego. Zostało mi trochę ciasta, ponieważ zrobiłam za mało yy, farszu. I żeby go nie wyrzucać, pomyślałam sobie, że zrobię takie mini bułeczki z olejem po pomidorach suszonych i z fetą. To ciasto jest trochę suche, ponieważ to jest tylko mąka, woda, jajko i trochę oleju. Dlatego po upieczeniu też posmarowałam jeszcze raz tą, mm, tym olejem z suszonych pomidorów. Co, Liluniu, się dzieje? Co się stało? Wyspałaś się, tak? I teraz będziesz marudzić trochę? No, tak czułam. Lili, chodź, dam ci marchewkę. Stary wczoraj kupił marchewki, wiesz? No marchewkę, zobaczysz. Zobacz. Co tu jest? Co to jest? Otworzyć ci? No chodź, zaraz dywan przyjdzie, bo pewnie myśli, że dostajesz do jedzenia. Ha, a to tylko marchewka. No i widzisz, dywanku, dałaś się nabrać.
Oj, tak? Oj. Nie wiemy dlaczego, ale kot, <laughs> kot Lili, jak widzicie, kocha marchewkę. Ona działa na nią jak kocimięta i ona potrafi tak godzinę siedzieć. Lusia? Kici, kici, kici. Co to jest? Oj. I niezależnie od tego, skąd jest marchewka, na każdą tak reaguje. Jak widzieliście, to była jakaś tam gron balans. Bardzo dużo osób się mnie pyta, o co chodzi z tym osłabieniem odporności u mnie. No to powiem jeszcze raz. Miałam wykonywane badania immunologiczne, które wykazały, że mój układ odpornościowy może zwalczać zarodki i może nie dopuszczać do zagnieżdżenia zarodka. W związku z tym lekarz zalecił najpierw szczepienia limfocytami męża, ale niestety nie mogliśmy tego wykonać ze względu, ze względów czasowych, nazwijmy to w ten sposób. I dlatego zamiennie zalecił terapię immunosupresyjną. Są to te same leki, które stosuje się przy przeszczepach, aby organizm nie odrzucił organu. Ja byłam na kuracji immunosupresyjnej przez dwa tygodnie, przez trzy tygodnie, przepraszam. I brałam takie leki jak Equoral oraz Encorton. Encorton mam zalecony jakby do brania ciągłego, ale aktualnie ze względów na panującą epidemię koronawirusa lekarz stwierdził, że lepiej go odstawić, mimo że w tak niskiej dawce on nie powinien powodować żadnych takich skutków typowo mocno obniżających odporność, ale lepiej dmuchać na zimne, każdy organizm inaczej reaguje. Także aby mm, upewnić się, czy macie problemy takie jak ja, niezbędne są do wykonania badania. Ja w tym momencie nie chcę y, wymieniać Wam listy takiej, którą ja robiłam, bo ja miałam tych badań multum zrobionych. Każdy przypadek jest inny i w tym momencie te badania są tak drogie, że myślę, że lepiej jest udać się najpierw do lekarza, który te badania zleci i który powie, które są niezbędne w Waszym przypadku. Każdy przypadek jest inny. Ja nigdy nie poroniłam, więc w tym momencie na pewno zakres tych badań będzie inny niż u kobiet, które mają straty za sobą. Także mam nadzieję, że Wam to wyjaśniłam i zachęcam Was do tego, żeby jednak konsultować się z lekarzami, mm, którzy się zajmują immunologią. Ja jestem pod opieką docenta Paśnika.
Ja sobie siedzę i montuję dla Was film, który nakręciłam dla Was wczoraj o pierogach z kaszy jaglanej i z sera, serka wiejskiego, które mają troszeczkę imitować pierogi ruskie. Czy wyszło, to tak. Zapraszam Was do tamtego filmu. Zamiast mąki zwykłej użyłam orkiszowej, pełnoziarnistej mąki ryżowej. Zapraszam Was, jeżeli jesteście ciekawi, tam więcej mówię w tamtym filmie o tym i, i tak. Planujemy dzisiaj wieczorem y, posiedzieć trochę przed telewizorem. Myślę, że takie przekąski będą całkiem spoko. Muszę się wziąć w garść i w końcu zacząć trzymać na nowo dietę i wiecie, leki, ale troszeczkę tak mm, moja motywacja spadła przez to, że znowu mamy wstrzymane starania przez tego pieprzonego koronawirusa i wiecie, wtedy nie ma motywacji za bardzo, żeby zdrowo się odżywiać, więc wjechały przez ostatni czas pokaźne ilości rzeczy, których nie powinnam jeść. Dobra, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę dla Lili i jej fascynacji marchewką. Jest, jest wyjątkowa, to trzeba przyznać. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i do zobaczenia w następnym filmie. A teraz Wam puszczę jeszcze więcej filmików, gdzie gamoń Lilucha marchewkę niucha. Tak, takim sucharem <laughs> zakończymy tego vloga. Pa!